Siemanko. W dniu dzisiejszym zabieramy Was na przejażdżkę rowerową. No ale żeby tą przejażdżkę uskutecznić, to najpierw muszę powyciągać wszystkie nasze rowery z naszych piwniczych lochów. Bicykle wytargane, wszyscy przystylowani. Bam, spoko, Jonasz tu ma swoją Ukrainkę, aha, no, zdrowe odżywianko, fit, super. Tam gdzieś śmiga Jula. My z Asią na rowerach miejskich, Jasiu z nami nie jedzie, bo gdzieś zagumił z kolegami na hulajnogę. Cóż, nastolatek, wiecie, to już nie te czasy, żeby wszędzie z nami jeździł. Smutek, łezka w oku. Dobra, śmigamy. Jeszcze stylóweczka mojej drugiej córuni. Kaseczek, szczoteczka, no tak, bo wiadomo, po drodze mogłyby się włosy rozwichrzyć. A torebeczka po co? Żeby ładnie wyglądać.
To jest na pieniążki.
Na pieniądz. Masz coś ciekawego do powiedzenia? Nie? No, żeby nie przymulać, to wyłączę kamerę, nie? I wylądowaliśmy naszą wycieczką pod Rossmannem, do którego pójdziemy kupić farbę do włosów. Ale nie dla Asi, tylko dla kogo?
Bo ja, bo, bo ja farbuję, dla mnie, bo ja farbuję włosy na
Dla ciebie.
Dla mnie.
trzy kolory.
Na trzy kolory?
Tak.
A jakie będą kolory?
Fioletowy, różowy, niebieski.
A dla mnie?
Nie wiem, czy to będą trzy, ale na pewno kupimy jakąś farbę, ponieważ wakacje równa się kolorowe włosy.
Dla mnie pomalować mi? Dla mnie pomalować.
Jaśmina też byś miała kolorowe włosy? Mhm.
Niebieskie, różowe,
Mhm.
czarne.
Czarny jeszcze Śmina będzie miała. Pokaż, co kupiliśmy.
Dobrze, sytuacja została już ogarnięta. No to jeszcze raz, Julka, co kupiliśmy?
Tak.
Pilniczek, tak?
Różową farbę dla mamy.
Okej, odżywkę. I to, co jest w Rossmannie najbardziej ewidentne, czyli kabanosy. Ruszyliśmy się spod Rossmanna. W międzyczasie dołączył do nas Janek, który już na skateparku się mocno zajechał od słońca. E, zmęczony, ale specjalnie dla Was pokażę Wam teraz kilka triksów, które potrafi wykręcić na hulajnożce. <laughs> Yeah! Jonasz, co sądzisz o wyborach?
Nie wiem, ale jak poszedłbym na wybory, to głosowałbym na Bosaka.
A ja tam wolę głosować w butach. <laughs> Co za żart na bosaka, nie? Na bosaka, kumacie, że na boso, nie? <laughs> No. Nie dość, że śmigamy z Jankiem zamkniętym pasem drogi, to jeszcze niczym renegaci, jest zakaz skrętu w prawo, a my co? My skręcimy.
Patrz, tata, tata.
Ale łamiemy prawo.
Patrz, tata.
Ja, ale jesteśmy gangsterzy.
Patrz na mnie.
No.
Jestem typowy gangster.
Jak wskoczył na noksę. Elegancko. I tak to się zajeżdża te hulajnogi, nie? Potem tata, dek mi pękł. Kupisz nową nogę. A cóż, każdy sport ma swoje koszty. Dobra, teraz ja wam pokażę trik. On się nazywa No Touching on the Floor eighty sixty-five. To jest mój autorski patent, mój autorski trik. Ćwiczony od trzydziestu dziewięciu lat, czyli od drugiego roku życia. Zobaczcie sami, stój w miejscu, spokojnie.
Trzeciego roku.
Spokojnie. Uwaga, jadę. I teraz stoję. Nic. No Janek, to jest challenge. Spróbuj też to zrobić. Rzuciłem wyzwanie Jankowi, zobaczymy, czy on będzie, czy potrafi zrobić three sixty on the floor, eighty sixty-nine on the deck with a head on your neck. No. Jeszcze czekuj, muszę jeszcze trochę poćwiczyć.
<gasps> Jaki mistrz. A ja trzydzieści dziewięć lat to ćwiczyłem. Kurde. A on to wziął, nie? I rozpykał. Jestem taki stary już. I uwaga, specjalnie w świetle dziennym prezentacja nowych kolorów fryzur. Ale różowa burza po prostu. Zawodnik numer dwa. Janek, cóż za wynurzenie. <laughs> Pięknie. Róż gołębi taki. I teraz patrzcie, co umie na głowie. Patrzcie, zobaczcie.
Nic.
Zupełnie nic się nie zmieniło.
Jesteś siwy. Tu. Siwy!
Dawno jestem siwy. Siwizna jest oznaką mądrości i dojrzałości, człowieku. Tak sobie mówmy. Wsiadamy z powrotem na swoje maszynki. Chciałem powiedzieć rowery, ale Janek wskoczył z powrotem na hulajnogę. I jedziemy do garażu, żeby wyciągnąć przyczepkę rowerową. To od dawien dawna już zalega w garażu. Szybko ją poskręcamy, poskładamy i pojedziemy dalej. Jaśmina już trochę zmęczona, więc myślę, że pojeździ sobie w przyczepce, a nie na siedzonku. Wow, słupek. Muszę dzieci dogonić. Wytargałem z garażu. Trochę zakurzona, trochę brudna. Zaraz spróbuję doprowadzić ją do stanu używalności, poskładać. Nie jest to jakaś topowa przyczepka, wręcz przeciwnie. Kupiliśmy taką chyba jedną z najtańszych, jakie były na Allegro swojego czasu. Jest trochę ciężkawa, ale swoją funkcję spełnia i fajnie, bezpiecznie można na tej przyczepce dzieciaki przewozić. Śmina już zainstalowana w swoim bolidzie. Dopompowałem powietrze w oponkach, bo tam nic nie było, z garażu ciągnąłem na flaku, ale to nieważne, teraz dopiero w samochodzie e, i możemy śmigać. Jeszcze tylko czekamy, aż Jonasz się zbierze, bo profesor, nie wiem, musi chyba coś doczytać jeszcze. I kolejny szocik z roweru, z którego może niewiele będzie słychać, trochę będzie trzęsło, ale musi być taka perspektywka. <laughs> Śmina z tyłu.
Wow! Co to była Jaśmina? Zapomniałem, że jak jadę, to muszę pamiętać o tym, że mam przyczepkę szerszą z tyłu. I tak wjechałem sobie na chodnik i nagle mi koło zeskoczyło z krawężnika. Uff, jakiś szlif. Spoko, trochę trzęsie. Mieliśmy mały wypadek, znaczy się kolizję, Julka lekko się wywróciła, e, więc plan dalszej podróży jest taki, że zostawimy tutaj rower, przypniemy go szyfrem, a dalej Julka z Jaśminą pojedzie wózkiem, przyczepką.
Nie robię.
Dojechaliśmy do celu naszej podróży, czyli do Auchan. Za chwileczkę tu pewnie zobaczycie jakąś wklejkę z Google Mapy, bo nie mam Endomondo czy jakichś takich innych e, e, aplikacji wynalazków. Zobaczycie, ile kilometrów przejechaliśmy. Dla nas to taki optymalna odległość, że jeszcze dzieciaki dają radę, że ja daję radę, żeby dojechać. Miało być lody, może jakaś frytka, skończyło się na kebabie. Dojechali, więc po zasłużonym wysiłku. Po wysiłku zasłużona nagroda kulinarna.
Ja się wcale...
Wyautowaliśmy się z Auchan, jedziemy za chwilę do domu, ale pokażę wam fajną rzecz, którą kupiliśmy na rowerek. Taki pokrowiec na siedzonko. Moje siedzonko było trochę twarde, tudzież mój tyłeczek trochę nieprzyzwyczajony do twardości siedzenia i taki pokrowiec, który w środku wypełniony jest jakąś pianką, żelem czy czymkolwiek.
Też mam. To ja też mam.
Bardzo fajnie to wygląda. Taki onasz teraz oczywiście pokażę, że ty też masz.
Mam, ja tata.
Też mam.
I a weź usiądź i tak powiedz. Uuu, ale mięciusio.
Rozkosz dla mojej pupyci.
<laughs> Dziewczyny dalej z tyłu. Co tam robicie? Ciastolinka.
Ym, tak.
Okej, będziecie mieli zajęcie na drogę, na czas drogi.
Y, kupiliśmy, kupiliśmy też basen i piłkę.
Ło, no bogato te zakupy jakieś w Auchan. Słoneczko już powoli zachodzi. Zjechaliśmy na plac zabaw, e, który mieliśmy tutaj po drodze. Mamy jeszcze chwilę czasu, zanim zrobi się ciemno. Bardzo fajny plac zabaw, mocno rozbudowany. Zresztą takich szerzej, takich miejsc w Rumi jest coraz więcej, to jest spoko.
Ogólnie jak ktoś z Was kiedyś wylądowałby w Rumi, to bardzo Wam polecam ten park. Bardzo fajna, duża przestrzeń, jak widzieliście, dużo fajnych miejsc i takich do wychillowania, i do zabawy, i z boku jest boisko, do nogi, i do, siat do siatki, do koszykówki, i jakaś tyrolka, i górka, i po prostu wszystko tu jest. Bardzo mega propsy y, dla Rumi za to, że takie miejsca tutaj powstają. Ojeju, kubeczek! Jest godzina prawie dwudziesta druga, zlądowaliśmy do domu. Tak pozytywnie zaorani, co?
Co to jest, mama?
Spoko. Fajnie było się tak przejechać, właściwie prawie cały dzisiejszy dzień spędziliśmy na rowerze, ciągle gdzieś dziś jeździliśmy.
Z przyczepką, ale inną.
Z przyczepką, tak, była, był element przyczepki w tym odcinku, dokładnie.
<laughs>
I to tyle. Teraz idziemy sobie odpocząć do domu. Ale ja najpierw muszę te wszystkie rowery pochować. Nie wiem, co zrobić z przyczepką. Dobra, to tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się.